Polski M S Z wysłał do Berlina notę z żądaniami wypłaty odszkodowań za straty poniesione w czasie drugiej wojny światowej. Zapewne nieprzypadkowo nota została wysłana do Niemiec trzeciego października, a więc w dniu największego niemieckiego święta państwowego, rocznicy zjednoczenia R F N z N R D. I nieprzypadkowo notę wysłano w dniu, w którym do Warszawy przyjechała szefowa niemieckiej dyplomacji Annalena Baerbock. Swoiście, po pisowsku pojęta polska dyplomacja i polska gościnność. Przypomnę, że posłowie Polski dwa tysiące pięćdziesiąt wstrzymali się w trakcie głosowania nad uchwałą Sejmu dotyczącą reparacji wojennych. Nie dlatego, że uważamy temat za zamknięty, wręcz odwrotnie. Temat był i jest otwarty. I uważamy, że powinien stać się tematem wspólnych rozmów między rządami w Berlinie i w Niemczech. PiS, jak wiadomo, rozmawiać ani nie chce, ani nie umie. Stosuje metodę walenia po głowie, która sprawdza się w ringu, ale nigdy nie sprawdza się w relacjach międzynarodowych. Idąc tą drogą, za naszego życia nie zobaczymy ani jednego euro z oczekiwanych odszkodowań wojennych. Wypowiadanie dzisiaj właśnie wojny Niemcom jest nie tylko głupie, jest sprzeczne z polską racją stanu, sprzeczne z naszym interesem narodowym. W Europie dzieją się dzisiaj rzeczy groźne i dla nas niebezpieczne. Tym bardziej musimy nie tylko mieć swoje silne argumenty, ale też mieć silnych partnerów, umieć budować koalicje, tak? Także koalicję z Niemcami. Doprowadzanie do osamotnienia Polski, a takie jest myślenie pisowskie, prowadzi nas w miejsca, które znamy z kart historii, z tych kart najczarniejszych.